Witajcie kochani na kolejnym odcinku i na premierce ostatniej kwietniowej. Worek z kasą, zdrapka chyba nowa, po pięć złotych. Wygląda w ten sposób. Tu już oglądałam właśnie premierkę Madzi, Alicji. Pozdrawiam. I właśnie napisałam w komentarzu, że znowu zrobili pomyłkę, bo nazwa worek z kasą, a my szukamy, a my szukamy pliku. <laughs> No to już mogli dać worek. Tu są worki, no to szukamy worka. No ale kto zrozumie lotto. Tabela wygranych od pięciu złotych do sto siedemdziesiąt pięć tysięcy główna. dziewięć stopni. dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto. To może tak jeszcze jest realne, a powyżej to nie wiem. Trochę w to wątpię. Ja mam sześć sztuk, czyli trzydzieści złotych inwestycja. Nie ma co szaleć w te małe. Jak ma coś wpaść, to wpadnie nawet w jednej sztuce. Numerki będę mówiła po kolei. A teraz mam, zaczynam od jedynki. Jedyneczka. Czy zabłyśnie wygraną? Czy się polubimy, czy się nie polubimy? czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć i dwanaście. I takich szukam. A mam piętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa. O, jest plik. pięćdziesiąt dwa, dwanaście, druga wygrana, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt siedem. Mówię, nie ma co szaleć, bo jak się wygra, ma się wygrać, to się wygra. Yy, tak, pod plikiem. Co? Nie, ja nie wierzę, aż mi się po prostu ciepło zrobiło. I pod dwanaście. Nie. Stuwa. Jezus kochany. Patrzcie, jaka szczęśliwa jedynka. Stuwa. No szok. Po prostu jestem w szoku. Cały weekend majowy będę w szoku. Kontrolne U. Dwie pięćdziesiątki. Jezus. <laughs> O Boże, trzydzieści złotych. No i to się właśnie potwierdza to, co mówiłam na początku. Jak się ma wygrać, to się wygra w jednej.
No takiej premiery to dawno nie pamiętam. czterdzieści trzy, dziewiętnaście, piętnaście i trzydzieści cztery. Szok. Po prostu szok. trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery i dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dziewięć. No tu już pewnie nic nie będzie, bo tak obok to raczej U i W. A ta stuwa to jest jaki stopień wygrany? Piąty. Nie no, muszę sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, naprawdę. Teraz numerek czternasty. Wygrywa trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery i trzynaście. No to mi się trafił prawdziwy worek pieniędzy. Worek z kasą czterdzieści dwa nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, dwanaście, szesnaście, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć i czterdzieści sześć. Chociaż powiem, że te kwietniowe premiery nie były takie złe. Były dość szczęśliwe. Niebawem, jeszcze w tym tygodniu wpadnie, teraz numerek siedemnasty. Podsumowanie tradycyjne u mnie, podsumowanie premier właśnie kwietnia, bo zawsze robię takie podsumowanie miesiąca, jeśli ktoś tu jest nowy i nie wie. I zobaczymy, jak właśnie wyjdą na tym podsumowaniu, ale ogólnie tu jest na razie pusto. Ogólnie kwietniowe były bardzo fajne, naprawdę. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt trzy. Tu jest B i tu jest F. Dobra, pusto, ale ja się wcale nie przejmuję, bo ja mam premierę bajkę. czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden i czterdzieści trzy, zdrapka z numerem czterdzieści dziewięć. I jest trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa i pięćdziesiąt cztery. R U. I ostatnia na dziś z numerem trzynastym. To taka stuwa nie wpadła nawet w... Yy, albo nie, nie zdradzam. Jutro podsumowanie pięćdziesiąt trzy, numer trzynaście, tak mówiłam? pięćdziesiąt dziewięć, zaraz powiem, co chciałam powiedzieć. pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści sześć. I zobaczcie, w żadnej innej nic nie wpadło. pięć pustych.
Za to jedna perełka z numerem pierwszym, stówka. Dwa razy pięćdziesiąt. Bajka, po prostu premiera bajka. Jutro, na jutro zapraszam na ostatnią część, yy, ostatni odcinek z paczką Król Cash. Ja to po prostu teraz tutaj już się gubię w słowach, bo jestem po prostu w szoku z tą zdrapką. Jutro podsumowanie paczki Króla Casha i zabawy z Mary i Mario. Zobaczycie, jak właśnie ta paczka wypadła. Jak yy, no, u mnie i u nich. I w najbliższych dniach wpadnie również podsumowanie kwietnia, czyli premier, które mieliśmy w kwietniu. I serdecznie zapraszam właśnie na jutro podsumowanie zdrapki Król Cash całej paczki. Ja Wam życzę udanego majowego weekendu, pięknej pogody. U mnie jest naprawdę pięknie. Dzisiaj jest po prostu lato za oknem. Jest pięknie. Mam nadzieję, że się utrzyma do końca tygodnia taka ładna pogoda. I wszystkim Wam życzę pięknej pogody, udanej majówki i do zobaczenia, do usłyszenia jutro oraz w następnych odcinkach. Pa!